Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Pasjonaci związani ze światem futbolu w Myślenicach i całym regionie już czwarty rok z rzędu zebrali się, by nie tylko pograć wspólnie w piłkę i powalczyć o zwycięstwo w towarzyskim turnieju, ale przede wszystkim pomóc tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Tegorocznej edycji turnieju towarzyszyło hasło „Gramy i tańczymy dla Mateuszka i Kacperka”. Tym razem bowiem organizatorzy i uczestnicy postanowili wesprzeć nie tylko leczenie Mateusza Chrobaka, ale także pomóc zebrać pieniądze na pilną operację, jaką musi przejść Kacper Rak.
W tym roku przede wszystkim dzięki waszej telewizji, która rozgłosiła tutaj sprawę również Kacperka, dowiedzieliśmy się o tym, że jest w dość dużej potrzebie i zechcieliśmy mu pomóc. Tutaj po konsultacjach z rodzicami oczywiście Mateusza doszliśmy do wniosku, że w tym roku akcję podzielimy, czy pieniądze z akcji podzielimy na tych dwóch chłopców. Środki jak co roku pochodzą z takich trzech głównych źródeł. Jedno to są wpisowe od drużyn, 400 zł od każdej drużyny minimum, bo tam niektóre oczywiście chcą dać więcej. Druga to tutaj już mamy przygotowane sportowe gadżety na loterię, która też dość dużo potrafi zgromadzić pieniędzy. Wolne datki do puszek, które tutaj ludzie, którzy przychodzą na salę, widzowie również tutaj składają, oraz wszystkie inne atrakcje, czyli wata cukrowa, malowanie buziek tu dla dzieci, czy loteria taka dowolna. Puszek jest dość dużo, także ciężko ją minąć.
Finałowy etap turnieju rozegrano 16 lutego w hali sportowej na Zarabiu. W decydującej potyczce zmierzyły się drużyny Byfa Myślenice oraz Bartkop Szczyrzyc.
No powiem szczerze, że tak, no już to jest nasza czwarta edycja i faktycznie najmocniejsza, najmocniej obsadzona. 24 drużyny, które tutaj rywalizowały, bo trzeba powiedzieć, że turniej to nie tylko jeden dzień, tylko 4 dni eliminacji. Były 4 grupy po 6 drużyn. Z każdej grupy eliminacyjnej wychodziły dwie. Tutaj do ścisłego finału. W ścisłym finale mieliśmy dwie grupy eliminacyjne. W finale na pewno nie zagra drużyna przypadkowa. To są drużyny, które zasłużyły na ten finał i ich umiejętności, wola walki, charakter pozwoliły na to, żeby zagrać w finale.
Po trzymającym w napięciu do ostatniej minuty meczu minimalnie lepsi okazali się goście z powiatu limanowskiego, zwyciężając 2-1. Trzecie miejsce przypadło ekipie Caballeros, która w serii rzutów karnych pokonała drużynę FC Poziomki 4-2. Dodatkowych emocji kibicom dostarczyli najmłodsi adepci szkoły tańca samba, ubarwiając mecz uroczym układem choreograficznym. Dyplomy i puchary najlepszym w tegorocznych rozgrywkach wręczyli bohaterowie dnia, czyli Mateusz i Kacper, którym towarzyszył gość specjalny turnieju Maciej Żurawski. Miłym gestem wykazali się zdobywcy drugiego i trzeciego miejsca. Doceniając walkę chłopców o zdrowie i życie, przekazali im otrzymane w turnieju puchary.
Bezpośrednio po uroczystej dekoracji zwycięzców miała miejsce gorąca licytacja pamiątek sportowych, w której można było nabyć gadżety niezwykle wartościowe dla każdego kibica.
No gadżety przede wszystkim o charakterze sportowym. To jest fajne, że ludzie nawet dowiadując się o tym, że już czwarty rok działamy, sami zgłaszają się, że mamy tu, mamy piłki, mamy koszulki, mamy no na przykład koszulka Śląska Wrocław, oczywiście koszulki Wisły i gadżety Wisły, bo tutaj to jest zawsze, czyli koszulka Głowackiego, oryginalna z podpisem Małeckiego, jeszcze byłego zawodnika, zdążył podpisać ze świata siatkówki, Resovia, Skra, reprezentacja Polski kobiet. I koszulka również tutaj Karoliny Kosek, też naszej myśleniczanki. I co? To chyba taką jedną największą atrakcją to jest ta piłka Borussii Dortmund z podpisami, którą ofiarował tutaj nasz myślenicki fryzjer Adam Klimas, który jest fanem Borussii. Także ludzie, którzy go znają, wiedzą, że to jest autentyk.
Po raz drugi w akcję włączyła się również szkoła tańca samba, organizując maraton zumby.
No, mam nadzieję, że ludzi będzie przynajmniej tyle, co ostatnio. Z tego, co tutaj były opinie, potem to bardzo fajnie to wyszło. Było pierwsze takie połączenie w ogóle w Polsce. Połączenie w ogóle stricte piłki nożnej, wiadomo, dla panów i dodatkowo były tutaj kobiety, które przyszły, także panowie mówili, że super sprawa. No i w tym roku mam nadzieję, że przynajmniej tyle. W zeszłym roku tańczących osób było ponad 250, także w tym roku mam nadzieję i trzymam mocno kciuki, że będzie zdecydowanie więcej, żeby tym dwójce dzieciaków pomóc.
W tym roku na parkiecie wspólnie tańczyło prawie 450 osób. Wpływ na tak dużą frekwencję wśród miłośników zumby miały niewątpliwie gwiazdy tego stylu tańca, jakie udało się w tym roku zaprosić do Myślenic.
W tym roku udało mi się, co jest naprawdę wielkim sukcesem, zaprosić Izę Kin. Iza Kin jest to osoba, która przyprowadziła zumbę do Polski, tak? Dzięki niej tak naprawdę wszyscy tutaj, ja tak samo jestem instruktorem zumby i mogę tutaj fajnie na scenie sobie po prostu tańczyć i bawić się tym, tak? Zajęcia wszystkie, które prowadzimy, wszyscy instruktorzy, którzy dzisiaj będą, z całej Polski przyjeżdżają, z Poznania, z Warszawy, z Katowic, ze Śląska, mnóstwo tych instruktorów przyjeżdża, wszyscy musieli na tą zumbę, swoją przygodę z zumbą rozpoczęli właśnie od zajęć z Izą. Iza była tym takim szkoleniowcem, który nas zaraził tą miłością do tego, no i dzięki temu teraz po prostu my to przekazujemy dalej.
Tegoroczny turniej charytatywny Gramy i tańczymy dla Mateuszka i Kacperka zakończył się dużym sukcesem finansowym. W sumie na pomoc chłopcom udało się zebrać bowiem ponad 21,5 tysiąca złotych.